Cześć, cześć, Marek z tej strony z bestpalm kropka p l. Widzieliście kiedyś takie błękitne brahee? No naprawdę, coś takiego kupić to jest po prostu masakra. Najgorsze jest to, że ona tak pięknie wygląda na polu, ale jak Javier ją wykopuje, to on zawsze mówi, że z połowę liści na pewno przy przesadzaniu traci. No i to jest akurat normalna rzecz. Każda roślina przy przesadzaniu coś musi stracić. No najlepszy chyba w tym sensie jest Trachycarpus, tak? Bo jego się dosyć dobrze przesadza. Ale tutaj jest piękne pole brahei. Brahee wytrzymują około minus dziesięć stopni. To jest ten gatunek Brahea armata. Piękny, ładny. Jest tutaj już kilka, e, że tak powiem, zadoniczkowanych. E, także może później uda mi się, może później uda mi się pokazać. Piękne, naprawdę są przecudowne te rośliny. Ten błękit niesamowity. A tu juka rostrata.